Witam Was, moi drodzy. Tam są moje kurki. Mają kurniczek, mają ogrodzoną działeczkę. O godzinach dwunastej, jedenastej wypuszczam je. Do końca dnia sobie chodzą po trawce. Natomiast nie robię tego rano, ponieważ niestety, ale uciekały i uciekały sobie na drogę. Taka jedna sobie uciekała. Mam sześć kur i mam zazwyczaj sześć albo pięć jajek. I stwierdziłam, że to bardzo dobry wynik, ponieważ tak powinno być. Jedna kura, jedno jajko. Nie spodziewałam się tego. Dzisiaj córka wypuściła kury od samego początku z rana. One wtedy mają za dużo sił, za dużo energii, więc zaczęła jedna uciekać. I ja tak patrzę, idę za nią, a ona, a ona, paskuda. Spójrzcie. Dlatego nieraz mam sześć jajek, a nieraz pięć. Ojej, wszystko w pokrzywach. Ech, teraz wam pokażę. No spójrzcie. I złożyłem tu pięć jajeczek. Niestety nie wiem, jak one tu długo siedzą, dlatego możliwe, że psy sobie ją zjedzą, albo ewentualnie by sprawdzała każde, hmm, wąchała, czy nie jest zepsute. E, natomiast no, byłam pewna, że nic tu się nie dzieje, ponieważ no, pięć jajek, sześć jajek na sześć kur to dobry wynik. Ale najwyraźniej jedna z kur stwierdziła, że będzie tu przychodziła, ale zwróćcie uwagę, że to jest poza ogrodzeniem. Ona wyszła poza ogrodzenie, zrobiła jajko i wróciła do domku. <laughs> Także ukryte gniazdo. Niestety takie rzeczy się też zdarzają. A kurki jeszcze godzinka będą wypuszczone.